Witamy na mecie wiceprzewodniczącego Rady w Starym Sączu Sławomira Szczepaniaka.
Godziny nam już pękły, drodzy moi półmaratończycy, tak niespodziewanie. A więc 2 godziny do limitu zostały.
Ratował pan dzisiaj honor samorządowców Sądecczyzny.
4 godziny na półmaratonie, 4:15 w biegu górskim i 5,5 na maratonie.
Na jakim dystansie?
A dla Ironów ciut mniej.
Witam wszystkich z Piwnicznej, z mety Nakła. Startowaliśmy ze Starego Sącza, spod ołtarza papieskiego do Piwnicznej, do Nakła, dystans półmaratoński 21 km.
Monika Kopacka-Turek, kolejna półmaratonka. Ale tu jest meta, tu, pod bramą.
Wspólnie z panią radną Julią Dziedzic, piękną, o godzinie 9 wystartowaliśmy prawdopodobnie z 300 osób.
Jak jej tam pikło, to już dalej nie biegła. Marek Jaworski, Wyszegrad Rydro, Stary Sącz, maratończyk, 3,5 godziny.
No i teraz już jestem, dobiegłem, udało się dobiec do mety.
Ale tak jak mówił Michał, ten maraton, mamy kolejnego Irona, jak dobrze widzę.
Panie radny, bo pan biega bardzo dużo, zna pan różne trasy.
Ten maraton to jest Krzysztof Bujas, tak dokładnie, kolejny z Ironmanów.
Jak pan ocenia od strony organizacyjnej właśnie tych tras festiwal w nowym miejscu?
On był chyba nawet pierwszym liderem w ogóle, jak dobrze pamiętam.
No przyznam szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem z tego, że to, co się udało zrobić, atmosfera jest bardzo dobra, trasy są bardzo dobrze przygotowane, między innymi po ścieżkach rowerowych biegniemy.
Jest zadowolony, bo cały czas jest w czołówce. Sylwia Góralik, kolejna biegaczka w biegu górskim na 23 km.
Półmaraton zaczynaliśmy spod ołtarza papieskiego przez Stary Sącz, ulicą Jana Pawła II.
Paweł Janik z Tarnowa to maratończyk na mecie.
Wbijaliśmy się razem z naszymi maratończykami, więc idealnie przygotowana, oby tak dalej. Myślę, że w przyszłym roku również pojawimy się na mecie w Nakle.
Jaki dzisiaj wynik?
Godzina 50, więc na takie piękne warunki pogodowe myślę, że zmieściłem się w dwóch godzinach, a tak przede wszystkim ma być.
Teraz jest Andrzej Kowalczyk, którego już wcześniej żeśmy wywołali do tablicy w imieniu Krystiana.
Ale straszne faux pas bym popełniła, bo wczoraj też państwo biegali.
To kolejny z Ironów. Piotr Klimczak, Grzegorz Ziemiański, dwóch
Jaki to był dystans?
No wczoraj również ze Starego Sącza, spod ołtarza papieskiego Sądecka Dycha do Nowego Sącza.
uczestników biegu górskiego także pojawiło się na mecie. Godzina 58 do zamknięcia linii mety dla tych trzech dystansów i do rozpoczęcia biegów dzieci.
48 minut udało mi się pokonać, więc jestem też z siebie zadowolony.
Już się pocę i nie dlatego, że jest gorąco.
A